Nie z tobą, nie do ciebie, tylko do Bartka.
Dobra.
Robimy soja, czy ten normalnie się klepiemy? Bartek.
Dead.
Więc zgadnij! Więc zgadnij, Waluchu, że chcecie się teamować. Mówisz, nie ma teammateów, nie na dwa. Mówisz się, że lecicie na mnie na dwa, a potem się teamujecie.
Znowu mnie... Nie, 11 życia miałem. Czyli znowu farta miałem.
I w ogóle dwa razy walnąłem.
No. To był fart.
No mam farta.
Z Jasie to by nie był akurat fart, ale ze mnie to ta. Bo każdy ma...
No ze mnie też no. Każdy ma swojego farta, nie?
No, miałam akurat farta do broni, a Aima to ja sobie robię samego.
No pajek spamuje!
No i Kuba to oczywiście stoi, a on tu musi iść do mnie, nie? Żeby mnie pierwszego wykończyć. No i Kuba jeszcze mnie uderzył, no to pocieszenie, nie?
Dostał jeszcze...
Czekaj, czekaj, muszę się uleczyć.
Ja od was wychodzę. O, Pyton wyciszony.
No to się ulecz.
Pyton wyciszony najlepiej.
Zamknij mordę.
Mogę go mieć wyciszone.
Jak chcesz, to mogę sobie wyżyć.
Co?
Oho! Dasz mi fame.
To była głowa za 170.
Walnąłem ci za 170. 170 w głowę, nie?
Ej, Jasia, a wyciszyć ciebie znowu?
A ja mam ciebie?
No, możesz wyciszyć. A Bartek jeszcze ci free kicka da.
No, free.
Bo ty nie umiesz przegrywać nawet na tych.
No, chyba ty nie umiesz.
Ty nie umiesz.
Że mam... No to czemu powiedziałeś, że jestem cheaterem?
No i się teamują, nie
Mogę się...
Dobra, ulecz się.
no. Ja pierdziel, wy to w ogóle jesteście bambikami, bo
Daj mi się uleczyć.
Dobra.
się mnie boicie, skoro się teamujecie.
Ja odchodzę.
No to hona 1v1.
Wy w ogóle jesteście bambikami totalnymi.
No, ty jesteś bambikiem.
Jezus. Super simkami, jak wy się teamujecie.
Ej, sam mówisz, że jesteśmy bambikami, to chodź na 1v1.
No patrz, patrz, mówisz, że niby ten Pyton jest słabszy, Bartek?
No, ale o mini mini!
Słabszy znaczy, a jest od ciebie lepszy.
Boże, ale jak...
Ale wtedy się pokłóciliśmy, chłopie, a teraz się pokłóciliśmy.
No widzisz?
Wtedy się pokusiliśmy, a teraz to się ten... Pogodziliśmy. Znowu.
Aha, aha.
O, ale dostał headshota za 180.
Aha, ale że ten nam nic nie zadaje?
Nie, wychodzę od was.
No bo to bot.
Nie da się z wami grać. Tak.
O kurde.
Nie umiecie po prostu grać.
Siema. O nie! Nie zbudowała mi się ta!
Ty mi to jest...
Tego!
O, i zobaczymy, co teraz Pyton mówi.